No. Widać, to się lepiej bił na PvP starym, bo ja w ogóle PvP starego nie ogarniam.
Który nie jestem w stanie stref ci dawać, nie wiem czemu, nie umiem.
O, jaka strefa!
O, pierwsze strefy mi robię, ja nie potrafię, no.
Jaka strefa! Jaka strefa! Dziadku, do wyra!
No.
Do wyrka! Do wyreczka, do spanka! A nie jakieś bitewki. Ile masz kapsów? Ty skikowałeś po prostu, bo wsrałeś porty?
A.
<laughs> Oh my god.
Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem RSK Osalis Zembol, a dzisiaj ze mną jest...
Sil Iwnil, Iwnil, Iwnil i...
Berdziu!
I co będziemy dzisiaj robić, Osalis?
Będziemy dzisiaj grać w Minecraft, mapę Cytychy.
To nie jest mapa CTH. Mapa się nazywa Diversity.
Ale tam jest tak napisane.
Diversity! Cytychy masz za plecami, debilu.
Nie wiem, znaczy...
Dobra.
Tam, za tobą właśnie jest Tychy. A może to jest Cytymy, chłopaki?
Chyba bardziej Cytymy, no ale chuj z tym.
Gdzie jest początkowa wełna?
Tam dalej.
Tam.
Sil, zanim zaczniemy!
Tak.
Piąteczka!
<laughs>
Przyznaj się, Sil, chciałeś tego parkoura tylko dlatego, żeby jak najszybciej, jak najwięcej klipów nafarmić.
O!
Nie, prawda. Oj.
Kurwa, jak?
Ej, Oskar.
Hmm?
Hog Rider.
Hog Rider!
Hog Rider!
No nie, nie chciałem skoczyć z
Berdziu, powiedz Hog Rider. <laughs> Hog Rider.
No bo tam na...
Dobrze! Ostatni stage. <laughs> Nie zrobisz tego, nie zrobisz tego drugi raz, prawda?
O, pitole.
Nie zrobisz tego dwa razy. <laughs> Ja pierdolę.
To nie było specjalnie, to nie było specjalnie, wcisnąłem spację, przysięgam.
No, dobra, do trzech, Berdziu, do trzech razy sztuka, trzeci raz tego już nie zrobisz, no. Prawda?
No, nie, nie zrobiłem tego.
No, nareszcie. Jupi, drugiemu się udało, jeszcze Oskar teraz.
<laughs> Ten sam błąd co ja.
Najbardziej jak powiedziałem, teraz Oskar jeszcze <laughs> i to się wydarzyło. Nie zrobisz tego drugi raz.
No mówię, tutaj to jest najgorszy. Pierwszy blok jest najgorszy.
Trzeci, do trzech razy sztuka, Oskar, tak samo jak u Berdzia.
Pierwszy i ósmy skok, czy tam dziewiąty.
Nie wiem, który to jest.
To są najgorsze skoki.
Dobra, Oskar. Trzy razy się nie udało, teraz się udaje.
Oskar.
Trzech razy sztuka. No.
No.
<laughs> Ja pierdolę. Brawo.
Pierdolę te płotki, wyłączam komputer.
Oskar, Oskar,
Pierdolę te płotki.
Dobrze, wypierdalaj.
Oskar, Zuzia już kończy.
Pierdolę te płotki jebane.
Nie musisz już robić, bo Zuzia właśnie skończyła parkour. Nieważne. Ja tam byłem skrzynkę.
A tu diamentowe buty feather falling.
Zapomniałem o tym. Dacie mi jedne?
Wezmę ci, wezmę ci.
Dziękuję.
Ja ci wezmę sil.
Obaj mi weźcie. Okej, Oskar, dobrze ci poszło.
Ej, Berdziu.
Dobra.
Berdziu, zjedz to. A, zostałeś strollowany.
<laughs>
Na innej mapie było tak, że robiło checkpoint dla najbliższej osoby. Tutaj.
No a tu jest dla wszystkich naraz.
Nie!
<laughs> Tylko widziałem, jak spadasz.
Ale jest już feather falling 10.
<laughs>
Zabijam cię, zabijam cię w prawdziwym życiu. Przyjeżdżam do Wrocławia i cię zabijam.
Na bardziej chyba się wyjebał na głupi ryj, że było śmieszniej.
<laughs>